Witam serdecznie, szczęść Boże. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Jana. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Oczywiście to są słowa Pana Jezusa. Rzekł do niego Juda, ale nie Iskariota. Panie, cóż się stało, że nam się masz objawić, a nie światu? W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i będziemy u niego przybywać. Kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. Co to znaczy, że człowiek będzie umiłowany przez Ojca, jeśli będzie zachowywał przykazania? Czy to jest jakiś warunek? Czy Bóg kocha nas miłością bezwarunkową czy warunkową? Czy stawia warunki? No bo nie wiem, czy zauważyliście, ale coraz częściej słyszymy w Kościele katolickim też taką naukę, że Bóg kocha cię miłością bezwarunkową. No to ja tego nie rozumiem. Jezus stawia tutaj warunek. Przestrzegaj przykazań, zachowuj je, no to będziesz umiłowany. Będziesz umiłowany przez Ojca. I przeze mnie też, mówi Jezus. A jak nie będę przestrzegał przykazań, to będę umiłowany, czy nie? Czy to jest różnica? Czy to jest ważne? Czy przykazania są w ogóle ważne? Czy nie są ważne? Bo dzisiaj czytamy w pierwszym czytaniu z dnia o przykazaniach. Nie będziesz, nie będziesz, nie będziesz. Potem o sądzie. Ewangelia z dnia mówi o sądzie. O sądzie. Jezus osądzi tych, którzy zachowywali przykazania i tych, którzy nie zachowywali przykazań. Miłość Boża jest warunkowa, czy nie? Bóg kocha mnie takiego, jakim jestem, czy takiego, jakim się stanę? No bo jeżeli kocha mnie takiego, jakim jestem, to ja nie muszę się starać. Nic nie muszę. Jestem kochany. Nie muszę chodzić do kościoła. Mogę. Jak chcę, to chodzę. Jak chcę, to się modlę. Jak chcę, to staję się dobry.
Nic nie muszę. Nie ma warunków. Katechizm Kościoła katolickiego nie mówi o tym, że miłość Boża jest bezwarunkowa. W ogóle nic takiego nie znajdziecie tam. Biblia nic o tym nie mówi. A skąd ludzie o tym trąbią? Skąd wzięli tą naukę? Gdzie doświadczyli takiego objawienia? No to są wymysły ludzkie. Na podstawie Biblii oczywiście, ale nie ma czegoś takiego w Biblii. No i to jest problem, że to jest głoszone nawet w naszym Kościele katolickim. Jan Paweł II o tym nie głosił. Benedykt XVI też o tym nie mówił. Dopiero papież Franciszek, o tak, on o tym dużo mówi, ale on mówi o różnych rzeczach, które nie są zgodne z nauką Kościoła. On mówi, co chce. Jest papieżem, ma prawo. Ale będzie z tego musiał zdać sprawę w swoim czasie. Oby to odwołał, co jest nieprawdą. O to się powinniśmy modlić. Bardziej niż o jego zdrowie fizyczne, o zdrowie duchowe, ale nie o zdrowie fizyczne. Okej, módlmy się, ale zdrowie duchowe jest ważniejsze niż zdrowie fizyczne, prawda czy nieprawda? Zresztą zobaczcie, my dzisiaj jesteśmy tak mało odważni, żeby głosić prawdę. Tak się boimy, że zostaniemy wykluczeni z Kościoła, że będą o nas źle mówić. No Jezus mówił, wykluczą was z synagogi. Kościół musi umrzeć, tak jak Chrystus umarł, bo Kościół jest mistycznym ciałem Chrystusa i musi umrzeć, a umrze wtedy, kiedy straci źródło swojego istnienia, a źródłem istnienia Kościoła jest Eucharystia. <laughs> Jeżeli ja słyszę na mszy, że ksiądz mówi tak: Pan Jezus 40 dni przebywał na pustyni, ale nie możemy patrzeć na to tak wprost, że to takie 40 dni nic nie jadł, tylko że tak symbolicznie 40 dni, nie? Symbolicznie 40 dni? Symbolicznie 40 lat chodzili po pustyni, to czemu my mamy też nie przeżywać tego Wielkiego Postu w sposób symboliczny, na przykład 20 parę dni albo jeden dzień? Dlaczego mamy 40 dni pokutować, skoro Jezus symbolicznie 40 dni pokutował, przebywał na pustyni, cierpiąc?
Doświadczając próby, będąc kuszonym przez szatana. <laughs> Niedługo symbolicznie będziemy przyjmować ciało Chrystusa. To jest symboliczny Jezus. I wtedy to już nie będzie Kościół. I do tego zmierzamy małymi kroczkami. Tylko kto wtedy będzie oponował? Kto wtedy powie, nie zgadzam się z tym? Niewielu, reszta. Reszta ocaleje. Jest takie słowo z księgi Aggeusza. Chciałem wam przytoczyć to słowo. Dnia 21 miesiąca 7 Pan skierował te słowa do proroka Aggeusza. Powiedz to Zorobabelowi, synowi Szealtiela, namiestnikowi Judy i arcykapłanowi Jozuemu, synowi Josadaka, a także reszcie ludu. Czy jest między wami ktoś, kto widział ten dom w jego dawnej chwale? A jak się on wam teraz przedstawia? Czyż nie wydaje się wam, jakby go w ogóle nie było? Teraz jednak nabierz ducha, Zorobabelu, wyrocznia Pana. Nabierz ducha, arcykapłanie Jozue, synu Josadaka. Nabierz też ducha, cały ludu ziemi, wyrocznia Pana. Pracujcie, bo ja jestem z wami, wyrocznia Pana zastępów. Zgodnie z przymierzem, które zawarłem z wami, gdy wyszliście z Egiptu. No i to jest Pascha. Jezus ustanowił Paschę, nową Paschę, nowe przymierze. I my dążymy do tego, żeby się zmieszać z tymi, którzy głoszą bezwarunkową miłość Pana Jezusa, różne jakieś nieprawdziwe rzeczy na temat Kościoła, niszcząc Kościół, niszcząc mistyczne ciało Chrystusa, odrywając to mistyczne ciało Chrystusa, jak ci ludzie, którzy niszczyli Jezusa ciało, biczując go, rozrywając go na strzępy, przytwierdzając go do krzyża, a potem składając jego ciało do grobu, tak Kościół dokładnie to samo musi przeżyć. Oczywiście na przestrzeni wieków, lat, gdzie Jan apostoł mówi, że duch antychrysta jest już tu, na ziemi. Wielu jest antychrystów i no właśnie antychryści będą zmieniać prawdę o Bogu, o Jego miłości.
Mądrość 7:28. Bóg kocha tylko tego, kto przebywa, kto mieszka razem z mądrością. Tylko tego kocha, tylko tego miłuje. Przyjdą sobie głupie panny z tymi swoimi lampami zaopatrzone w oliwę, ale tą oliwę kupią sobie tam u kogoś innego i nie będą wpuszczone. No przecież kochasz nas. No jeśli nas kochasz, to powinieneś nas wpuścić. Wpuść nas. Nie, bo was nie znam, nie kocham was wcale. Mieliście czas, miałyście czas, głupie panny, żeby zaopatrzyć się w tą oliwę u mnie, a nie zrobiłyście tego. Poszłyście do świata. Juda, nie Judasz, słusznie pyta Jezusa: Panie, cóż się stało, że nam się masz objawić, a nie światu? Właśnie Bóg się nam objawia, a nie światu. Świat go nie przyjmuje, świat go odrzuca. Do świata Bóg przemawia w przypowieściach. Tak jak do tłumów. W przypowieściach do nich mówił. Dając im namiastkę swojej miłości, ale nie dając im równocześnie. Dając im po to, żeby wypełniło się słowo, że mają oczy, a nie widzą, mają uszy, a nie słyszą, bo stwardniało serce tego ludu. Oni mnie nie kochają. Więc ja nie umiłuję ich. Nie przyjdę do nich. Nie będę z nimi wieczerzał, nie będę z nimi przebywał. Oni mogą mówić, że mają mnie w sercu, no tak naprawdę mają mnie gdzie indziej niż w sercu. Bo gdyby mieli mnie w sercu, to by zachowywali moje przykazania i wtedy doświadczaliby mojej miłości. Zobaczcie, że my teraz musimy się ubezpieczać. Nie możemy żyć bez pieniędzy. Nie możemy żyć bez pracy, bez tych powiązań, jak w Egipcie. My musimy mieć. Nie możemy zostawić wszystkiego, no bo z czego będziemy żyć? Jeśli Bóg cię kocha, to zostaw wszystko i On cię nakarmi. On cię nakarmi tak, jak nakarmił swój lud. 40 lat chodzili po ziemi obiecanej, chyba że to jest symbol. Bo archeolodzy nie znaleźli żadnych dowodów na to, że był Eksodus. No nie znaleźli. Nie znaleźli. Ja już mówiłem o tych dowodach chyba tutaj. Nie znaleźli dowodów na to, że Jerycho zostało zniszczone.
No nie znaleźli, więc może Jerycha nie było. Może w ogóle Biblia to jest zlepek takich fajnych przypowieści, ale traktujmy ją symbolicznie. Coraz bardziej symbolicznie traktujemy Biblię. No i potem ludzie mają problemy z New Age'em, z synkretyzmem, łączą wszystko ze sobą, tak jak Izrael. Izrael, a potem Juda. Odłączyli się od Boga i zaczęli mieć bożki. I zaczęli oddawać chwałę wszystkiemu, wszystkiemu, co się rusza, wszystkiemu, co się błyszczy. Wszystkiemu, co głosi pokój, pokój, pokój. Nie będzie wojny. Nikt nam nie zagrozi. Nic się nie stanie. Wszystko będzie cacy. Jak malina. Wszystko będzie dobrze. My się tylko zajmijmy sami sobą. Uwielbiajmy Boga, bo tak naprawdę to uwielbienie Boga to jest jedno wielkie nasze doświadczenie. Bo jak uwielbiam Boga, to się czuję lepiej. Światełka sobie włączę, muzyczkę sobie fajną włączę. Muzyczka jest taka fajna, taka przyjemna. I nie ma warunków. Jestem kochany. I fałszywe proroctwa lecą jak z nut. No i ludzie już sakramentów nie potrzebują. I kupczą słowem, zachowują się jak katocelebryci, mieszają się z protestantami. Wszystko już jest wymieszane, nieprawdziwe. Jezu, kochany. Nabierzcie ducha. Nabierzcie ducha. Kiedy nabierzesz ducha? Kiedy będziesz wypełniał przykazania, trwał w miłości Bożej, wtedy Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy. I przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Co ja wam powiedziałem, mówi Jezus, a nie co powiedział nam ktoś, kto niby zna Jezusa. Tylko pytanie, jakiego Jezusa? Może Jezusa Barabasza? Tak jak to jest pokazane w tym nowym tłumaczeniu pierwszego Kościoła. Którego Jezusa chcecie? Jezusa Barabasza czy Jezusa z Nazaretu, który jest królem żydowskim? Nie pisz, że on jest królem żydowskim, tylko że on tak o sobie powiedział. Chcemy Jezusa Barabasza, a Barabasz był zbrodniarzem. Zbrodniarzem. Którego Judę chcesz? Iskariotę? Czy Judę, który teraz mówi i wytrwał przy Panu, nie wyszedł w nocy? Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.